Pokażę Ci krok po kroku, jak możesz zmienić zdjęcie profilowe na swoim koncie Facebook, nie tracąc komentarzy ani polubień. To bardzo proste, ale zanim zaczniemy, polecam zajrzeć do opisu tego filmu, jeśli chcesz dalej uczyć się o swoim urządzeniu. Gdy jesteśmy już w aplikacji Facebook, przechodzimy do menu w prawym dolnym rogu i wybieramy naszą nazwę użytkownika. Po wejściu na tę stronę dotykamy zdjęcia profilowego i wybieramy opcję Wybierz zdjęcie profilowe, albo jeśli chcemy, możemy je zesynchronizować z Instagramem. Ja wybiorę zdjęcie profilowe. Teraz otworzy się nasza galeria. Wybieramy zdjęcie, które chcemy ustawić jako profilowe. Bardzo ważne, jeśli nie chcemy stracić komentarzy i polubień pod naszym zdjęciem profilowym, wyłączamy opcję pojawiania się w naszym kanale aktualności. Gdy tę opcję wyłączymy, klikamy Zapisz w prawym górnym rogu i zdjęcie profilowe zostanie zaktualizowane bez utraty komentarzy i polubień. Jeśli ten film okazał się pomocny, zasubskrybuj i zostaw polubienie. Dziękuję.